Sponsorem programu jest firma Polmlek, producent serków Capresi. Capresi kusi smakiem.
Dzień dobry, witam serdecznie. Konferencja prasowa po zakończeniu meczu szóstej kolejki Forbet czwartej ligi w Lidzbarku Warmińskim. Polonia Lidzbark Warmiński podejmowała M K S Mrągowie Mrągowo. Jak z ławki trenerskiej trener Niedziółka może opisać to spotkanie?
No przede wszystkim chciałem pogratulować tutaj dla trenera Czesława. No, Polonia na pewno wygrała zasłużenie, nie będę tutaj yy, owijał w bawełnę. Jakieś swoje szanse mieliśmy w końcówce drugiej połowy na wyrównanie, ale, ale no, trzeba przyznać, że, że ten wynik jest zasłużony. Zaimponowali chłopcy z, z Lidzbarka dzisiaj mi naprawdę zaangażowaniem, walką, tą agresją, którą zaprezentowali i, i, i trzeba przyznać, że z tym mieliśmy bardzo duży problem. Od początku no, błędy, błędy w ustawieniu potrafili wykorzystać nasze błędy i, i dwa zero ustawiony mecz na pewno napędził gospodarzy. No dobrze, że potrafiliśmy zatrzymać chociaż na tym, bo moment tam był taki moment, że zapowiadało się, że może się skończyć wyżej. Potrafiliśmy trochę, trochę to przegrupować i poprawić swoją grę w drugiej połowie. Szybko zdobyliśmy bramkę, co dawało nadzieję, że, że, że gdzieś tutaj jeszcze możemy powalczyć. No ale niestety, tak jak powiedziałem, za dużo strat w środku pola, za łatwo traciliśmy piłkę, za dużo niedokładności. Na pewno wpływ miało to, że, że, że my graliśmy w środę mecz, a Polonia jako cały zespół nie, tak? Także no, tej świeżości to chyba szósty czy siódmy mecz, w, w, który graliśmy w sierpniu, więc no wiadomo, w czwartej lidze odnowa biologiczna jest na, na poziomie takim, że czasami najczęściej jej nie ma, więc, więc yy, ciężko mówić, żeby tutaj chłopcy po trzech dniach yy, wszyscy grali na sto procent i na pełnych obrotach. No ale taki jest terminarz, każdy, musimy się do niego stosować i patrzymy już na następne mecze. Yy, życzę Polonii sukcesu w następnych spotkaniach, a my będziemy oczywiście walczyć. No, teraz mamy ciężki wrzesień, ale mam nadzieję, że szybko wrócimy na zwycięską, zwycięską ścieżkę i, i w kolejnym meczu trzy punkty zdobędziemy.
Dziękuję serdecznie. No, trener Czesław Żukowski, no chyba takiego meczu kibice oczekiwali od lidzbarskiej Polonii. W końcu mecz pełen walki, Polonia wyglądała bardzo dobrze. Debiut naszego młodzieżowca, Oskara Żuka, wydaje się całkiem udany, przynajmniej z perspektywy kibiców. Jak trener może ocenić to spotkanie?
No na pewno też tutaj przed meczem mówiłem, że, że z Mrągowia ma piętnaście punktów, jest wiceliderem i z niczego to się nie wzięło. Także tu był też pełen szacunek do zespołu. Poza tym zimą graliśmy sparring, dostaliśmy lanie.
E, trzeba powiedzieć, nawet w sparingu przynajmniej mnie to boli, bolało. E, dzisiaj zdawałem sobie sprawę, że musimy zagrać dobre spotkanie, żeby zwyciężyć, e, ale też trzeba powiedzieć, że mamy taki zespół, e, który nie powinien się bać grać w piłkę i nie powinien się bać żadnego zespołu, obojętnie które miejsce zajmuje. I tak, jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy, tak? To myślę, że to było jedno z lepszych czterdziestu pięciu minut w naszym wykonaniu. Jakiś rzeczywiście handicap mieliśmy w postaci tego, że nie graliśmy w środę, ale, ale nasza dominacja, strzeliliśmy dwie bramki. Tu może mam trochę pretensje o to, że w kilku sytuacjach po dobrym odbiorze, po, po dobrym podwojeniu, potrojeniu nawet krycia w strefie obrony przeciwnika nie dobiliśmy po prostu na trzy, bo dwa zero niby wynik fajny, ale gdzieś właśnie raz się drużyna zdrzemnie i my się niestety po przerwie zdrzemnęliśmy zdecydowanie. No to, to tu gdzieś największy minus tego spotkania, że rzuciliśmy koło ratunkowe Mrągowi, tak? Od razu po przerwie bardzo. Yy, I akurat tu walczyliśmy całe spotkanie, a tu no, było to na moim blisko, przy ławce rezerwowych byliśmy bardzo, bardzo, bardzo do, yy, mało agresywni yy, przy linii końc-, yy, bocznej boiska. Przeciwnik się przebił, yy, nie zasekurowaliśmy martwej strefy, tak, gdzie i, i dostaliśmy zaraz yy, bramkę na dwa jeden i rzeczywiście druga połowa przez to zrobiła się nerwowa. E, aczkolwiek e, zasłużone nasze zwycięstwo, e, mogliśmy i mieliśmy kilka sytuacji, żeby, żeby, żeby podwyższyć ten wynik, ale no, trzeba było do ostatnich, do ostatniego gwizdka sędziego troszeczkę drżeć o ten wynik. E, Dopięliśmy swego, musimy, musimy dalej troszeczkę pracować nad tą koncentracją, szczególnie po wyjściu z szatni, tak? I to gdzieś powtarza się, że, że troszeczkę więcej koncentracji, więcej zdecydowania, bo to potem kosztuje nas trochę zdrowia, nerwowości w grze. No, potwierdził się fakt w przebiegu dziewięćdziesięciu minut całego spotkania, że, że, że gdzieś nie było to do końca łatwe i, i proste spotkanie. Ciężko, mocno wywalczone trzy punkty z wiceliderem, ale na pewno bardzo, bardzo cieszą te punkty, bo one pozwoliły nam pomimo zaległego jednego meczu, jednej kolejki mniej zbliżyć się w te strefy tabeli, o których, o których, o te miejsca chcemy, chcemy grać, o te, o te wyższe. Też mamy jakieś tam problemy kadrowe, trzeba powiedzieć. Ten skład się zmienia, a, ale też po meczu powiedziałem, że takimi meczami buduje się zespół, charakter. No i dzisiaj my to wszystko zaprezentowaliśmy, a momentami bardzo dobrą uważam grę, tak? Ale jeszcze musimy pracować nad tym, żeby tych momentów było lepiej i przy dwa zero lepiej jakby mecz kontrolować, o, o tak. Ale dziękuję, dziękuję wszystkim chłopakom za, za zaangażowanie w dniu dzisiejszym, umiejętności piłkarskie i tak też uważam, że Zasłużone nasze zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Brawa.